Na początku filmu obserwujemy główną bohaterkę, która jedzie szosą przez jesienny las. Wkrótce Lily Bloom dociera do małego miasteczka Plefora. Niedługo potem dziewczyna zatrzymuje się przy swoim domu, gdzie wita ją zasmucona matka. Jenny nie może uwierzyć w to, że jej mąż zmarł. Cieszy się jednak, że Lily przyjechała na pogrzeb ojca. W swoim pokoju Lily ogląda figurkę serca, która leży w pozytywce. Jenny przypomina, że córka musi napisać przemówienie na ceremonię pożegnalną. Kobieta proponuje wypisać te cechy, które Lily kochała w ojcu. Wkrótce nadchodzi dzień pogrzebu. Lily wychodzi na scenę, żeby wymienić 5 cech, które kochała w ojcu, jednak ostatecznie nie wypowiada ani jednego słowa. Po tym dziewczyna wraca do Bostonu i wchodzi na dach, żeby pomyśleć o swoim życiu. Tam Lily niespodziewanie widzi bardzo rozbitego mężczyznę. Ryle dosiada się do dziewczyny i mówi, że miał fatalny dzień. Lily dowiaduje się, że mężczyzna pracuje jako neurochirurg. Między Rylem a dziewczyną przeskakuje iskra. Lily opowiada, że za kilka dni zamierza otworzyć kwiaciarnię, co jest dość ironiczne, biorąc pod uwagę jej imię. Dziewczyna wspomina też, że niedawno była na pogrzebie ojca i Ryle składa jej szczere kondolencje. Mężczyzna opowiada, że na jego oczach zginął chłopiec. Brat przypadkiem ciężko zranił go z rewolweru. Lily dzieli się również niesamowitą historią. Okazuje się, że jako nastolatka spotykała się z bezdomnym chłopakiem o imieniu Atlas. Ryle mówi wprost, że chce spędzić z Lily noc. Mężczyzna przyciąga Lily do siebie i prawie ją całuje, jednak wtedy dzwoni do niego telefon. Ryle musi jechać na operację, ale ma nadzieję, że jeszcze zobaczy tę piękną dziewczynę. Lily wraca do domu, a dźwięk budzika przywołuje w niej odległe wspomnienia. Pewnego razu, jeszcze w czasach szkolnych, dziewczyna obudziła się wczesnym rankiem. Wyjrzawszy przez okno, Lily zauważyła chłopaka, który wychodził z opuszczonego domu naprzeciwko oraz szukał jedzenia w śmietniku. Bardzo się zdziwiła, gdy ten wsiadł i usiadł w szkolnym autobusie. Po lekcjach Lily pakuje do toreb trochę jedzenia i zostawia je przy opuszczonym domu. Następnego dnia Atlas dziękuje dziewczynie. Lily rozmawia z chłopakiem i dowiaduje się, że matka wyrzuciła go z domu. Atlasowi nie podobało się, że jej mężczyźni podnoszą na kobietę rękę. Wstawiając się za matką, chłopak dorobił się blizn. Lily proponuje nowemu przyjacielowi, żeby wpadł do niej po szkole. Rodziców dziewczyny nie będzie do 5 po południu, więc Atlas będzie mógł spokojnie wziąć prysznic i wyprać rzeczy. W czasie rzeczywistym Lily idzie po klucze do lokalu, w którym ma się znajdować jej kwiaciarnia. Poznaje Alysę, która szuka pracy. Kobieta opowiada, że nie lubi konsumpcyjnego, przedmiotowego podejścia do kwiatów. Lily zapewnia, że jej też się to nie podoba, chce stworzyć kwiaciarnię, w której rośliny będą miały własną historię, romantykę i poezję, która od wieków była z nimi związana. Postanawia zatrudnić Alysę i razem zabierają się za sprzątanie lokalu. Po kilku dniach prace są prawie zakończone.
Do Alysy do pracy zagląda mąż oraz jej brat Ryle. Mężczyzna bardzo się cieszy, że znów spotkał Lily. Całą większą ekipą wybierają się na kręgle i karaoke. Ryle flirtuje z dziewczyną i mówi, że chciałby widywać ją częściej. Odprowadzając Lily do domu, mężczyzna proponuje pocałunek. Ona się zgadza i całuje Ryla, jednak mówi, że teraz pójdzie sama. Pracując w domu, Lily wspomina, jak razem z przyjacielem sadziła rośliny. Atlas wspierał dziewczynę, wiedząc o jej problemach w rodzinie. W teraźniejszości Lily wreszcie otwiera swoją kwiaciarnię. Rozmawia z Alysą i ma nadzieję, że będą klienci. Pierwszy do sklepu wchodzi Ryle. Mężczyzna kupuje kwiaty z dostawą i wręcza je Lily. Dziewczyna rozumie, że kupił je dla niej. W piątek Allysa urządza dużą, huczną imprezę, na którą przychodzi Lily. Dziewczyna ponownie staje się obiektem intensywnej uwagi Ryla. Lily próbuje wytłumaczyć mężczyźnie, że nie powinien tak na nią napierać, ale ten szorstko prosi ją, żeby zamilkła. Ona posłusznie przestaje mówić i Ryle proponuje, aby gdzieś się zaszyć. Razem z mężczyzną Lily idzie do jego mieszkania, gdzie namiętnie się całują. Dziewczyna nie chce uprawiać miłości tak szybko, dlatego Ryle proponuje po prostu położyć się spać. Rano do brata zagląda Allysa. Kobieta nie jest zadowolona z tego, że zastaje u niego Lily. Allysa opowiada, że Ryle to straszny kobieciarz i od dziewczyny chce tylko jednego. Brat kobiety robi coś niewiarygodnego. Odwracając się, proponuje Lily, żeby zaczęli się spotykać. Ryle obiecuje, że będzie się starał i stanie się dobrym partnerem. Mężczyzna zabiera Lily na randki i w końcu zostaje z nią sam na noc. Pewnego razu dziewczyna wspomina, że wieczorem idzie na kolację ze swoją mamą. Ryle bardzo chce poznać tę kobietę, co cieszy Lily. Szykując się do pracy, dziewczyna ogląda tatuaż na obojczyku i wspomina, jak Atlas podarował jej figurkę serca. Na oczach wszystkich Lily pocałowała chłopaka w szkolnym autobusie. Potem Atlas przyszedł do niej w gości i piekł czekoladowe ciasteczka według przepisu swojej mamy. Drugi pocałunek zakochanych przerwało pojawienie się ojca Lily. Na szczęście Atlasowi udało się umknąć. W czasie teraźniejszym Lily razem z mężczyzną udaje się do restauracji. Ryle na chwilę odchodzi, a dziewczyna rozmawia z kelnerem. Po bliźnie na ręce Lily nagle rozpoznaje Atlasa. Na dziewczynę znowu spadają wspomnienia. Atlas planował pójść do piechoty morskiej, a następnie wyjechać do Bostonu. Na oczach wszystkich Lily pocałowała chłopaka w szkolnym autobusie. Potem Atlas przyszedł do niej w gości i piekł czekoladowe ciasteczka według przepisu swojej mamy. Drugi pocałunek zakochanych przerwało pojawienie się ojca Lily. Na szczęście Atlasowi udało się umknąć. W czasie teraźniejszym Lily razem z mężczyzną udaje się do restauracji. Ryle na chwilę odchodzi, a dziewczyna rozmawia z kelnerem.
Po bliźnie na ręce Lily nagle rozpoznaje Atlasa. Na dziewczynę znowu spadają wspomnienia. Atlas planował pójść do piechoty morskiej, a następnie wyjechać do Bostonu. Od tej wzmianki Ryle posępnieje. Następnego dnia mężczyzna postanawia przygotować śniadanie z okazji tego, że jutro czeka go ważna operacja. Ryle pyta o tatuaż na obojczyku, a dziewczyna kłamie, że nic nie znaczy. Mężczyznę rozprasza Lily, przez co w piekarniku wszystko się przypala. Ryle rzuca się do niego, a dziewczyna ze śmiechem proponuje, by nie chwytał blachy bez rękawic. Mężczyzna upuszcza naczynie i mocno uderza Lily łokciem w skroń. Dziewczyna odpycha Ryla, przez co ten rani rękę odłamkami. Mężczyzna z przerażeniem przeprasza, bo popchnął Lily przypadkowo. Od tej wzmianki Ryle posępnieje. Następnego dnia mężczyzna postanawia przygotować śniadanie z okazji tego, że jutro czeka go ważna operacja. Ryle pyta o tatuaż na obojczyku, a dziewczyna kłamie, że nic nie znaczy. Mężczyznę rozprasza Lily, przez co w piekarniku wszystko się przypala. Ryle rzuca się do niego, a dziewczyna ze śmiechem proponuje, by nie chwytał blachy bez rękawic. Mężczyzna upuszcza naczynie i mocno uderza Lily łokciem w skroń. Dziewczyna odpycha Ryla, przez co ten rani rękę odłamkami. Mężczyzna z przerażeniem przeprasza, bo popchnął Lily przypadkowo. Potem Ryle szybkim krokiem wychodzi z restauracji, podczas gdy dziewczyna stara się go dogonić. Mężczyzna bierze od Lily obietnicę, że nie będzie już kontaktować się z Atlasem. Ona się zgadza i obejmuje Ryla, który mówi, że nie może jej stracić. Lily wspomina, jak pewnego razu wylegiwała się z Atlasem w łóżku. Zastał ich jej ojciec, który brutalnie pobił chłopaka. Wkrótce do kwiaciarni dziewczyny przychodzi Atlas. Pyta, czy Lily jest szczęśliwa. Po uzyskaniu odpowiedzi tak, mężczyzna na wszelki wypadek zostawia przyjaciółce swój numer. Potem Ryle szybkim krokiem wychodzi z restauracji, podczas gdy dziewczyna stara się go dogonić. Mężczyzna bierze od Lily obietnicę, że nie będzie już kontaktować się z Atlasem. Ona się zgadza i obejmuje Ryla, który mówi, że nie może jej stracić. Lily wspomina, jak pewnego razu wylegiwała się z Atlasem w łóżku. Zastał ich jej ojciec, który brutalnie pobił chłopaka. Wkrótce do kwiaciarni dziewczyny przychodzi Atlas. Pyta, czy Lily jest szczęśliwa. Po uzyskaniu odpowiedzi tak, mężczyzna na wszelki wypadek zostawia przyjaciółce swój numer. Mężczyzna opowiada, że przypadkiem upuścił telefon, a pod tylną klapką znalazł numer zostawiony przez Atlasa. Lily biegnie za rozwścieczonym Rylem, starając się wytłumaczyć, że nic ją z tamtym mężczyzną nie łączyło i nie zadzwoniła do niego ani razu. Na klatce schodowej mąż odpycha Lily i ta spada. Ocknąwszy się, dziewczyna nie obwinia Ryla, uznając, że wszystko wydarzyło się tylko jako nieszczęśliwy wypadek. Lily nadal pracuje i w magazynie widzi, że jej sklep zajął 7. miejsce w topie Bostonu. Na pierwszym miejscu jest restauracja Korzenie, należąca do Atlasa. W domu Lily przygotowuje uroczystą kolację.
Jednak Ryle zmusza ją do czytania artykułu o Atlasie, w którym napisano, że wyciął serce z korzeni dębu dla pewnej dziewczyny, a ten symbol ona później wytatuowała sobie na obojczyku. Ryle się złości i pyta, po co dziewczyna go okłamywała. Lily przysięga, że go kocha. Jednak mimo błagań Ryle dopuszcza się wobec niej aktu przemocy. Lily wspomina, że to samo robił jej ojciec wobec matki. Dziewczyna uświadamia sobie również, że wybuchy agresji Ryla są niebezpieczne, może bowiem zrobić jej krzywdę. Odsuwa wślizgniętego na nią Ryla i ucieka. Zapłakana Lily przyjeżdża do Atlasa, który wiezie ją do szpitala. Dziewczyna mówi, że nie chce stać się swoją matką. Lily odmawia szczególnego badania, a także dowiaduje się, że spodziewa się dziecka. Atlas zabiera dziewczynę do siebie. Biorąc prysznic, Lily płacze, myśląc, że jej związek okazał się wcale nie idealny, a wręcz przeciwnie. Słyszy telefony od Ryla, ale nie odbiera. Wieczorem Lily rozmawia o swoim przyszłym dziecku. Atlas przyznaje, że w opuszczonym domu chciał odebrać sobie życie. Jednak Lily swoją dobrocią i troską uratowała go. Wkrótce dziewczyna zaczyna żyć sama. Allysa opowiada, że Ryle przypadkowo postrzelił ich młodszego brata i do dziś nie może sobie tego wybaczyć. Lily wciąż czeka na maluszka. Ryle jest obecny podczas porodu i trzyma córkę na rękach. Lily proponuje nazwać ją Emerson na cześć brata Ryla. Wkrótce dziewczyna prosi o rozwód, aby jej córka nie przeżywała tego samego co ona. Lily wychowuje córkę razem ze swoją mamą i dalej rozwija kwiaciarnię z Alysą. Pewnego razu na festiwalu dziewczyna spotyka Atlasa i rozumie, że wciąż nie jest na niego obojętna.
W tym momencie film się kończy. Dziękuję wszystkim, którzy obejrzeli ten materiał do końca. Zostawcie proszę lajka pod tym wideo. Wpiszcie w komentarzach, co myślicie o tym filmie i do zobaczenia w kolejnych filmach.